Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie są klucze i jak dostać się do tajemnicy w Nexusie, czyli w tym miejscu, oraz w świecie V I P. Więc na sam start zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz, żebym w sezonie szóstym też tak pomógł i pokazał właśnie klucze, to zostaw łapeczkę w górę. Jeśli nie subujesz tego kanału i chcesz po prostu docenić moją pracę, że tutaj znalazłem te wszystkie klucze, to zasubskrybuj ten kanał, musi być szary przycisk subskrybuj, to jest bardzo ważne. A my tak naprawdę możemy zaczynać. Więc na początku, e, no jesteśmy na tej wysepce, tak, w Nexusie. Na początku tutaj wam pokażę, gdzie są wszystkie klucze. Wszystkie, e, one są naprawdę bardzo łatwo pochowane z powodu tego, że nie potrzebujecie żadnych sprayów, żadnych lataniek, bo wszystko można zrobić samemu. Więc tak, na początku tutaj e, mamy tą palmę, tak, mamy właśnie te szybkie czaty, wszystkie takie rzeczy. To tutaj mamy właśnie w tej palemce, jak tutaj sobie wskoczymy, musicie tak tutaj doskoczyć. Gdzieś tutaj w środku jest niebieski kluczyk i trzeba go jakoś dostać. Kurczę, o co? O, dobra, tutaj, tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie pokazuję y, kursorem, to musicie jakoś tak y, poskakać po tym i złapiecie niebieski kluczyk, który jest właśnie w środku tej palmy. Następnie jest tutaj bardzo ciężko, tutaj mamy te właśnie te szybkie czaty. Tu musicie uważać, ponieważ tutaj łatwo można wejść w te y, właśnie portale. Tu mamy liny, y, czy takie w sensie liany i tutaj u góry mamy przejście do czerwonego klucza. Y, większość... Kurcze pieczone! No i to jest właśnie problematyczne, e, więc e, może być ciężko, więc na początku radzę wam chyba jednak e, zacząć od tego czerwonego klucza, e, no bo, no bo tutaj można po prostu dużo razy sfailować, a potem dopiero zacząć od innych kluczy. E, jest to ciężkie tutaj, e, da się, łatwiej byłoby oczywiście mi to zrobić z e, oczywiście e, latankiem, mam tu V I P a, ale chcę spróbować to bez, e, bez po prostu latania, bo wiem, że niektórzy V I P a nie posiadają, więc takiego czegoś nie kupią, e, więc spróbujmy, bo to jest mega ciężkie. Tam właśnie w tej dziurze <laughs> jest ten, ten klucz, ale on jest tak przekminiony, no kurczę pieczone, ja go nie złapię, to jest mega ciężkie. Kanok na, na przykład nagrywał odcinek i on tam sobie zbugował ten klucz, e, bo nie wiedział, gdzie on jest, no ja tu wiem, znalazłem. No wkurzę się po prostu i się... Jest, jest, macie czerwony klucz. Udało się wskoczyć, to jest mega ciężkie, też szybko idźcie na prostą. I tu macie ten, ten e, niebieski kluczyk. Mm, muszę go jakoś złapać. O, tutaj dokładnie, o, mamy. Teraz idźcie sobie do tyłu, na tą em, drugą wyspę, taką rozwaloną bym powiedział, bo tutaj mamy taki domek zniszczony, wszystko takie. E, I tutaj e, bodajże w tym miejscu, o, właśnie w tym miejscu też jest dziura i tu jest zielony kluczyk. I to jest tak naprawdę tyle. Teraz idziemy sobie tutaj e, do tych takich e, leżaczków. Mamy tu fioletowy leżaczek, mam jakieś arbuziki i chodzi nam głównie o tą, e, o tą przestrzeń, takie różowe bardzo. I tutaj pod właśnie wodą jest centralnie Taki, no taka dziura do właśnie, kurczę, mam grawitację, <laughs> do wszystkich właśnie bram i do właśnie naszej upragnionej tajemnicy. Więc idziemy sobie tutaj, idziemy, idziemy do góry na spokojniutko. Mamy czerwony klucz bez cheatowania, niebieski klucz, zielony i mamy naszą upragnioną tajemnicę, którą zdobyliśmy. Bardzo prosto, w sumie tak naprawdę to chyba najprostsza tajemnica, jaka kiedykolwiek była w sezonach. Moim zdaniem, nie wiem jak waszym, napiszcie w komentarzach, bo moim zdaniem to jest po prostu najprostsza tajemnica, jaka była, bo nie potrzebujecie nic tak naprawdę, żeby ją zdobyć, tylko po prostu skilla w tym czerwonym, bo, no bo żeby tam po prostu tam złapać to, no to jest ciężko, więc popytajcie się ludzi, nie wiem, disków albo grawitacji użyjcie za pięć tysięcy, spróbujcie, spróbujcie, a jeżeli po prostu nie macie żadnych takich rzeczy, no to próbujcie po prostu skakać, ale taka rada, rada dla was, że na początku zacznijcie od tego czerwonego klucza, bo on jest po prostu e, przerąbany, no bo po prostu można sobie tam niestety e, wejść do tych portali, jest kaszanka, co nie? No więc to jest właśnie takie słabe, ale mam nadzieję, że dacie sobie radę. I to jest tak naprawdę tyle z tego Nexusa. E, mogę sobie tutaj popatrzeć chwilkę na tym Nexusie, ponieważ ja na pierwszym odcinku z sezonu nie patrzyłem nic e, tutaj na tego i za chwilkę przejdziemy sobie do świata V I P. Tu mamy w ogóle jakąś taką wysepkę i tu mamy tą linę. O, po tej linie się można spinać, to jest spoko. A czy to coś, coś jest tutaj pod? Coś jest? O! Nie, to właśnie to jest dziwne, bo ten świat niby jest wielki, ale tak naprawdę tam się przejść dalej się nie, nie da się tam przejść dalej, więc to jest ciekawe. Tutaj coś jest. Co tam jest tam w środku? Dziwne? Czemu? Dlaczego? Okej. Okay. Yy, <laughs> dobra, czekajcie, próbuję tam zobaczyć. O co tam chodzi? Czemu tam jest jakaś... No kurczę, nie! Hej cholera, jestem ciekawy, bo nie wiedziałem tego w ogóle. A ciekawe, o co to chodzi. Czy, czy to po prostu jest jakieś fejkowe, żeby, żeby zmylić graczy. No kurczę, chcę tam wejść. Hej, halo, ja chcę tu wejść. No, ja pierdzielę. Noob Mikalo, o jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, to piszcie Noob Mikalo. Nie mam pojęcia, dziwne miejsce. Dobra, przechodzimy do tego świata V I P, nie będziemy tutaj przedłużać co nieco. E, świat V I P jest też całkiem prosty, tylko problem w tym, e, że jest on dosyć taki, bym powiedział, e, no bardziej y, trudny, znaczy niby trudny, niby nie. W sensie chodzi o to, że y, klucze y, znaleźć się trudno nie da, tylko problem jest taki, że jest dużo lawy e, w tym właśnie, w tej górze, tak bym powiedział, e, więc jest ciężko zdobyć te wszelakie klucze. E, więc dobra, zaczynajmy. Tu w ogóle mama Mia zbudowała e, coś na konkurs prabrykat i jest on śliczny, naprawdę piękne. Mama Mia powinna to wygrać, bo naprawdę śliczne te domki, takie wow, klimatyczne. Bardzo dobrze ci to wyszło, dam lajka i kliknę, że użyję. Na początek, jak jesteśmy tutaj właśnie w tym Nexusie, idziemy sobie w prawą stronę, gdzie właśnie ludziska. No, dużo osób tutaj właśnie chodzi, więc yy, chyba to zauważycie. I tutaj bodajże w tym, tak, to macie takie, yy, takie kolce. To idziecie sobie i tutaj jest jeden z kluczy, to jest dosyć ciężkie, ponieważ tu można łatwo zginąć.
O kurdy, kurdy i na dół, na dół. O, niebieski klucz, mam niebieski i lecimy teraz do góry, do góry, do góry, do góry. Okej, udało nam się, udało nam się, teraz tutaj wracamy. Wracamy sobie na, na spokojnie, więc mamy na początku niebieski kluczyk. Teraz lecimy sobie do góry tej wyspy, bo tutaj chyba nic nas chyba nie obchodzi, bo wszystko jest właśnie w środku e, tej góry, więc chodzimy tutaj prosto, tu nie ma jakiegoś ciężkiego wejścia no, na tą górę, więc tutaj na spokojnie wbijecie i tu zaczyna się magia. Na początku musimy się uleczyć, ponieważ mamy tutaj tylko pięć kresek życia i tam w tamtym miejscu, jak tu mamy tą linę, to musimy tutaj wskoczyć dokładnie w tym miejscu. I tutaj gdzie jest Blix, o kurczę, to jest ciężkie troszeczkę, yy, o tutaj właśnie w tym miejscu, tak patrzycie sobie. I tu mamy Blixa i tu mamy super leczenie. Yy, te miejsce jest, będzie dla was, yy, jeżeli macie V I P a, będzie często przez was używane, no bo po prostu i tak dużo się H P zabiera yy, przez te właśnie lawy, żeby zebrać te klucze, że naprawdę trzeba co chwilę się uleczać, więc Blix, chociaż na coś jesteś przydatny. Aha, to jest chyba dziewczyna. <laughs> Okej. Więc sobie wychodzimy. Tutaj na początku wychodzimy, tutaj, w tym miejscu i tu mamy na początku już na wejściu, kurczę, jaki jestem głupi, no widzicie, jakie to jest porąbane. Tu mamy od razu na starcie e, fioletowy, tylko żeby go wziąć jest naprawdę ciężko, mam jedno H P, co jest w ogóle? I musimy też się wrócić i się uleczyć, to będzie ciężkie, ja pierdzielę. Musicie szukać tej liny, szukać liny, bo ona, bo to tam gdzie jest ta lina, o tu w ogóle ten hyperkupę, okej, nie wiem czemu hyperkupę. Eee, czekaj, gdzie jest ta lina? A tam jest ta lina, dobra. Jeżeli tam jest ta lina, to musimy się kierować e, stroną lin liny. Tutaj nie powiem wam, jak dokładnie iść, żeby tam, e, żeby po prostu się uleczyć. W sensie, no widzieliście coś tam, ale kurczę, jest to porąbane, jest to porąbane, bo nie pamiętam, jak tu się szło dokładnie. Czekajcie, o, trzeba kombinować. O, kurczę, nie! Czy po prostu trzeba wejść tam na tą linkę, yy, żeby no potem się do tego, do tego, do, do tej Blix wejść, więc kurczę, dobra, spokojnie, tutaj musimy <laughs> nas, bo kurczę, to jest problematyczne. O, o, dobra, tu mamy, teraz tutaj i tu mamy linkę. Mogę? Mogę, mogę, mogę. Idziemy sobie na górę, czemu by nie, i będziemy zaczynać od, od, od nowa, jak tak zwanie, czyli idziemy sobie znowu yy, na tą linkę, yy, musimy tu spadnąć, bo tutaj mamy te wejście, o właśnie, i tu mamy Blixa. Problematyczne to jest bardzo, ale w sumie ciekawy motyw. Teraz idziemy sobie po tych właśnie skoczkach, gdzie mamy jakieś takie pomieszczonko. To w ogóle to jest ciekawe, bo to jest zamknięte, więc o, hmm, to może być ciekawe, to może być jakaś dalsza część historii, na pewno, na pewno coś tu pe- pewnie będzie. I musimy tutaj wejść sobie na to miejsce, ponieważ tu mamy czerwony kluczyk e, i teraz jest to problem, bo tutaj trzeba jakoś go wziąć jakoś e, szybko. Kurczę, pieczony, musimy jakoś go szybko wziąć. Dobra, mam trzy H P, e, jest progres i teraz sobie najlepiej tutaj wejść po tym. E, I gdzie jest tam? No, tam, tam to jest, tam jest tam ta linka.
Czy mogę ją wziąć? Jezus, jestem najlepszy, jestem, jestem zaskoczony, bo udało mi się, dobre. Teraz musimy, kurczę, teraz musimy lecieć tutaj i znowu się uleczyć. I teraz tutaj, uwaga, mam już ostatni kluczyk, czyli chyba żółty. Musimy znowu tutaj skoczyć na linkę. I tutaj, jak widzicie, tu mamy żółty kluczyk. Musimy się tam jakoś do niego dostać. Ehm, w sumie nie wiem jak do końca. Eee, chyba tutaj. Dobra, chyba w tym miejscu, moi kochani. Tu wchodzimy. Tu się wchodzi. Tu się wchodzi. Teraz po żółty. O, i mamy żółty. Świetnie. Teraz tu musimy jakoś wyjść. No wyjść, dzięki, halo. No ja cię kręcę. Wyjść, wyjść. I dobra, chyba jak mamy to wszystko, musimy szukać teraz e, tych kluczy. Gdzie one do... Chyba tam, gdzie jest ta drabina, moi kochani. Tu gdzie jest ta drabina, tak. Mamy czerwoną bramę, żółtą bramę, niebieską bramę, tutaj jeszcze z dala fioletową bramę. I tu wchodzimy na dół i tu mamy naszą upragnioną tajemnicę. Największa trudność w tym sezonie jest po prostu ta, ten swiat V I P. To jest po prostu zmora. To jest zmora, moi kochani. E, bo ten e, świat jest po prostu najtrudniejszy, jeśli chodzi o tajemnicę. E, więc mamy, udało się, więc dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało, e, że jakoś wam to pokazałem ładnie, może nie do końca. O, tu w ogóle mamy chyba tą wielką skrzynię, która jest za, za tworzenie. Ona jest całkiem spoko. E, więc dziękuję wam, mogę teraz zginąć e, z pełną po prostu satysfakcją, więc do kolejnych odcinków. No i siema.